Witam was z tej strony, gra z wami Mariusz z kanału Normi, to ja Mariusz. Gramy w grę Elden Ring, to jest NG plus 3. Oczywiście gramy Melania. To nie wie czemu tak to wyszło. No to zobaczcie sami na moją postać i stwierdzicie, że typowo Melania wzięta. No i mamy odcinek 16. Co będziemy robić, to ja nie wiem, bo ja nie planuję przed grą, co gdzie będę szedł, gdzie będę co będę tak dalej, co będę robił, czy jak streamuję. Zobaczymy, gdzie my teraz się odrodzimy. Aha. Możemy oczywiście... Witam. Dobra. Polecam tą broń. Ona nam się bardzo, bardzo nam się przydaje. Miecz lancowy to jest właśnie od bossa, takiego dzika z DLC. Zróbmy sobie tą właśnie Sellia, miasto magii. Gościu, ty się świruj tu Janka. Chcieliście? Technoparty. Dobra. Jedziemy. Kto by pomyślał, że będę oczywiście grał tą jakąś włócznią, dzidą, czy to obraz lwi grzywa. Dobra.
Przepraszam. Teraz coś chciał, czy mi się wydawało? Czyścimy sobie tą lokację. To też będą bossowie. Fajnie. Fajna to jest ta włócznia. Chociaż ja mam pod katanę, mam tutaj no to nie będę mówił talizmany, tylko mówił pierścienie, bo talizman to jest słowo takie, które dla mnie to jest jakieś pieprznięte słowo. Powinno być pierścienie i tyle. Dobra, mamy to zrobione. I zobaczcie, ja grałem w inną na przykład grę i po prostu teraz sobie jestem po streamie, sobie grałem w inną grę, inne sterowanie i mi się wchodzę na inną grę i mi się nie mylą przyciski. Mam jakiś taki, nie wiem, dostałem dar czy coś tam, nie wiem, że po prostu ja mogę grać po prostu jako gracz, przejść z innej gry, co ma są inne sterowanie na inne i po prostu nic mi nie będzie. Teraz trochę sobie jesieni, teraz trochę sobie się podleczę. A co mi tam? Dobra. Ty. Dobra, ale to jest chyba na razie to będę ich grzał, będzie grillowanie na ekranie. Pięknie. Gościu, chcesz? Wypad. No se fiolkę użyję, co tam. Stać mnie. Normalnie Igrzyska Olimpijskie. Paraolimpijskie, dobra. To ktoś jeszcze coś chciał? Dobra. Mam katanę krwi, a pod którą mam talizmany, a czyli te pierścienie srenie. A gram oczywiście włócznią. Można. Tą lancą. No trudno.
Mój ona mi podpasowała, nie wiem. Do mojego stylu gry. To będziemy mieli bossa, dobra. To powinno mi to na pół godziny powinno mi starczyć. Oni właśnie, pan powiem, mocno biją. Tu mamy nasiono, które po NG plus 3 mi się nazbierało 81 i 16. Gdybym teraz po tym NG plus 3 mógł sobie to korzystać z tego, to bym miał fiolek po prostu nie 8, tylko na przykład 20 albo 30. To będzie boss. Na dole będzie przejście. A teraz sobie trochę weźmiemy kataną pomachamy. Aha, musimy teraz sobie skoczyć. Tylko oczywiście musimy zawołać płotkę. Bo bez płotki to będzie chyba kicha. Znaczy co, to nie Wiedźmin jest. Strugę, przepraszam. Dobra. I teraz tak. Idziemy tam odpalić. Żegnam pana. Mamy kolegę jeszcze jednego. Fajna muzyka jest w tym. W tym oczywiście, w tym. No i... A! Kurde, wiedziałem. Spadnę, dupa, jeszcze raz. Tu muszę na płotce jechać. Żeby to szybko ogarnąć. Bo tu musimy takie trzy lampki odpalić, żeby nam się wjazd na bossa odpalił. No i dobra, jeszcze raz. Trzecie podejście. Co skakanie u mnie lipa w tym gameplayu. Dobra. Mamy gościa.
Żegnam pana. Miło było poznać pana Wacka. Teraz by przydało tam skoczyć. Tylko żebym teraz nie zramił. Dobra, mamy. Mamy jedno. Dobra, złaź. O, bym się spierdzielił. Dobra, do góry. Bardzo ładnie. Mamy jedno. Oczywiście tutaj będzie boss. Podobne dalej jest w lokacji, że też zapalamy takie trzy lampki czy coś tam. To jest takiej lokacji mroźnej, ale to jest bardzo daleko. Bardzo daleko. Nie wiem, czy ja stąd się nie zabiję, jakbym skoczył. Bym się połamał. Ale spróbować mogę. Chyba bym się połamał, abym tam miał spaść. No. Tam na ten budynek chyba nie skoczę, bo się... Dobra, jednak się nie połamię. I teraz tak, teraz mogę sobie skoczyć. Iść tu. Tu mamy balkon chyba. To będzie... Tam byliśmy. Tu się pali. Tu nas nie było. Tu nas nie było. Raz, dwa. Dobra. Mamy drugą opcję. Na razie no, nie siadam na żadnym ognisku. Tam gdzie... I zawsze jak mamy takie coś, otwieramy nawet to, czy otwieramy kluczem takie chochlików, takie mamy ścianę, to zróbmy sobie trójkątem, bo wtedy nie możemy się ruszać, jakby nas atakowali wrogowie. Teraz mamy, widzicie, mamy tutaj teraz znajdźkę. Tych kluczy mamy już chyba, nie wiem, 30. Dobra. Teraz jeszcze musimy iść. To się pali, tu się pali. Chyba nas nie było tam dalej. Dobra. Raz, dwa. No co jest? Aha, bo jak ja zebrałem jakiś przedmiot, to nie mogę puścić ulta. Czy tego mojego... Tutaj jeszcze będą te frajerki. Trzeba ich powybijać. O, zobaczcie.
Ty się, gościu, dobrze czujesz? Dobra. Zmiana broni. Nie wiem czemu, ale będę musiał chyba zrobić sobie build pod tą lancę. Klucz samego. A widzicie? Tu na mapie. O ty gnoju, patrzcie, co mi chciał zrobić frajer. A go zorałem. Ja chcę pokazać. Pokaż się, frajerze. Nie to, ty masz nie pić. Dobra. Na mapie jest taka opcja. Tutaj mam takie dzwonnice. Tutaj mamy takie dzwonnice. Wam pokażę. O. I to jak mam te dzwonnice, 4, mamy takie 3 wejścia. I nam do tego jeszcze jakiś frajer. No nie mogę wam pokazać. Garbusy. Dobra. Ja to jestem bezpieczny, bym wam to przeczytać. I dostajemy taki klucz. Mamy takie klucze, 4, znaczy 3. No zobaczcie, no frajery się na mnie chyba dzisiaj nie lubią, oni nie lubią, jak ja im czytam. Jak wam czytam. Nie lubią czytania. Wrogowie. Może teraz. Tu mamy klucze. Mamy jeden. Tu mamy jeden. W tej lokacji się znajduje jeden klucz. Tu jeden. Tu się znajduje drugi. To będzie chyba Kryjska posiadłość, nie tu. O, tu jest biblioteka. Tu będzie, w tym będzie drugi, w tej lokacji. A trzeci chyba Jeszcze, ja jeszcze przypomnę. I tutaj właśnie te klucze nam otwierają. Te niebieskie są tylko 3 w grze. Otwierają nam właśnie tutaj w tej dzwonnicy. Otwierają nam drogę, tam jest do bossa, będzie ten szywaniec, będzie z nami walczył. No tego nie będę zdradzał, zobaczycie sami. Ale teraz zostało mi jeszcze jedno, żeby otworzyć. Dobra. Gościu, nie próbuj, bo cię zaraz pierdzielę w cymbał, to... Jakie to agresywne gówno jest. Dobra. Bardzo fajnie wyszło. Dobra. Bierzemy konika, strugę. O kurde! Frajer! Ty kurde, pociągu. No nie, to weź tą tarczę wypierdziel! No, trochę nerwówki się wzięło. Bo ja mam tarczę, to nie mogę nic zrobić. Czekajcie, tutaj jeszcze była opcja. Bo na dole było... Jak się tam nam się to potwierało, to na dole mamy do odebrania skrzynię. To jest to. To będę mieć skrzynię do odebrania na dole, bo tu były takie, że nie było dostępu do tej skrzyni, a teraz będzie otwarte. Będziemy sobie ją wziąć. To było chyba na początku było. Jeszcze nie. Może taka lokacja mała, ale wam powiem. A mam frajera. Kolejny frajer. No wy kurde, pakistańskie parowce. Dobra. Trzeba tą lokację przeszukać, bo tutaj... Dobra. I teraz tak. Tu na balkonie jest jeden kostur. Tam trzeba na balkon wjechać. Dobra. Tu wiem, że będzie jakaś znajdźka jeszcze, bo się nam otworzyła tutaj ta klapa. Tu było chyba. Tu było chyba, o. Mamy skrzynię. Dobrze pamiętam. To będzie chyba czary mary, tak. Nocna kometa. Nie gram magiem.
Latają jak samoloty. Dobra. Wszystko ładnie. No mamy chyba, jak mamy zabitych wszystkich tutaj, to znaczy, że wszystkich żeśmy ubili. Ja teraz tylko sobie pójdę. Odpalam sobie tak. Nie, nie. Będę miał te pierścienie srenie na tą broń. Na tą oczywiście ta katana krwi, ale będę grał tą, żeby było trudniej. Czekajcie. Teraz tak. Tak. Idziemy trzecie zrobić. Dobra. Ładnie się na dół. I pamiętajmy, że jeszcze muszę jedną broń wziąć. Jeden kostur. Kostur to też broń, ale mamy trzy otwarte, dobra. A widzicie, to jest tu. I to jest tu ta broń. Stryk. I hop. I tu mamy właśnie tą kostur. Idziemy na bossa. Normalnie się wyrobili. Odcinek krótki, niedługi. Wszystko, lokacja na 100%, wszystko zebrane. Mamy dwa wejścia. Tu mamy góra. Ale musimy iść na dół. Wszystko nie wyszło. My się jeszcze naładujemy. Dobra. Myślę, jak ich rozwalić. Chyba nie będzie to potrzebne, mi się zdaje. Będzie dwóch na jednego. Dobra. To będzie chyba tylko, mi się zdaje. To będzie tylko takie, mi się zdaje, no, potwierdzenie. I tak dalej. Mamy bossa kolejnego. Też będzie on chyba na szorcie. Dobra. Adios amigos, lecimy.
Pięknie. Dobra, chodź gościu. Nadchodzi wiosna. Jeden poleciał. Ty też chcesz? Był se boss. Muchachos gracias, buenos dias, por favor, señor. I tak se było dwóch bossów. Dziękuję, do widzenia. Muchachos gracias, buenos dias. Lokacja na 100%. Tu mamy broń. Dobra. Błyskomienny kostur i tak dalej. Tu możemy sobie siąść. Ale nie będziemy siadać. Bo idźmy do góry. Do jednej miejscówki, która po prostu doprowadzi nas do takiego miejscówki, gdzie zrobimy sobie w którymś odcinku questa, będziemy ciągnąć sobie. Jak sobie wszystko pootwieramy. To będzie droga. Tu musimy wejść. Nie, złaź. Odpalamy. Dobra. Taki krótki odcinek. Zrobiliśmy to, co musimy zrobić. Wszystko pokazane. Wszystkie znajdźki znalezione. Wyjdzie nam gościu. Taki trochę silniejszy. Do widzenia. Żarła go trucizna. Też coś gościu chciałeś? Czy mi się wydawało? Dobra. Teraz tak. To będzie kula. Jak pamiętam. To będzie kula. Trzeba uważać. A mi się udało. Fuchs. Fuchsenmachen. Dobra.
Ja nim wjadę na dzielnicę, poczekajcie. O kurde, ale leją, ale leją, ale leją. Nie, niemożliwe, niemożliwe. Ja się z nimi za bardzo bawię. Dobra, goście. Koniec srania po krzakach. Koniec olimpiady. A ty ten wasz całą twoją gówno w dupę wsadź. Żegnam, do widzenia. No weź to utrap. Tam chyba gościa jednego nie zabiłem. Tego dużego. W dupę. Dobra, jeszcze raz. Masz raz, dwa, trzy. Pięknie. Ile ich tu wychodzi? Co to jakieś pielgrzymka jest? Dobra. A tym zrobię, kurde, akcję. Akcja wiosna. Dobra. Bardzo ładnie. Dokąd? Do widzenia, żegnam. Było sobie życie. Tralalala. Pięknie, pięknie wyszło. Coś jest, ktoś się chciał? Halo? Jest tu kto? Nie ma. Było sobie życie. Tutaj będzie w dalszym etapie, nie teraz. Teraz nie gadamy, bo nie wiem, czy byśmy teraz zepsuli ten quest. Ale tu jest osoba, która powiązana jest z questem Melisenty. Dlatego tego teraz nie robimy. Sobie zapiszemy to. Powiem, na razie tego nie robimy. To zapiszemy sobie to, że to potrzebujemy tutaj to do tego. To się nam przyda, o.
Teraz tak. To zrobiliśmy. Tutaj też potem pójdziemy. To jest też powiązane z Melisentą. I dobra. My jak zawsze kończymy. To się przenoszę do tej lokacji. Mam nadzieję, wam się podobało. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Grał z wami Mariusz. Do następnego odcinka. Odcinka. Cześć, pozdrawiam, bye i do następnego. Hejo.